Za czasów VHS, a tym bardziej jeszcze wcześniej, aby zostać pokazanym publicznie, w mediach, należało wykazać jakimś talentem, przejść sito i dopiero wtedy być dopuszczonym do mediów. Dziś, w erze cyfrowej, wystarczy telefon w ręce i portale społecznościowe jak Facebook, czy serwisy rozrywkowe jak TikTok czy YouTube. Istotnym momentem było pojawienie się TikToka i materiału wideo typu short. W ten sposób, gdy okno uwagi skróciło się do minimum, zupełnie przeszliśmy w kierunku nowego rodzaju mediów. Mediów dla plebsu. Przypomina się tu scena z filmu Idiokracja, gdy taki zidiociały człowiek z inteligencją na poziomie 12-latka przesiadywał przed ekranem, jak reszta ludzkości, od wielu pokoleń. W scenie z tego filmu widzimy jednego z takich zdurniałych przedstawicieli Homo sapiens, oglądającego programy rozrywkowe, bo co by innego. Poziom humoru jest taki, że jeden facet kopie drugiego w krocze. Tak mocno, że ten wylatuje z balkonu. To jest szczyt humoru jako wyrazu inteligencji. Brakuje jeszcze faceta przebranego za babę jak w kabarecie. O nie, czekaj, to już jest rzeczywistość. Faceci przebrani za kobiety, nawet w polityce. No nic, to pozostaje jeszcze tylko pornografia i Big Brother czy inny program typu reality show. Swoją drogą, co za ciekawa nazwa dla rodzaju produkcji. Jak to wygląda dzisiaj w erze internetu? Dziś dziecko czy nawet człowiek w średnim wieku przeglądają godzinami TikToka czy nawet streamują tam. O dziwo, zyskując przy tym niemałą widownię. Nawet robiąc tak prozaiczne rzeczy jak wykonywanie codziennych czynności, jak chociażby robienie prania. Tak, ludzie oglądają, jak inni ludzie robią pranie, a przy tym plotą, co im ślina na język przyniesie. Nie brakuje przy tym masy patostreamów. Co więc wystarczy, aby zabłysnąć w internecie? Dziś wystarczy pokazać tyłek czy piersi dla atencji lub stworzyć jakąś gównoburzę. Nic się tak nie sprzedaje jak tania podnieta i konflikty. Czy też rywalizacja o to, kto opowiada bardziej głupi żart lub ma ładniejszą twarz. To wszystko jest zdumiewające, ponieważ przekracza pojęcie, jak nisko jest dziś poziom humoru, jak niski jest poziom inteligencji. Nie musi nawet wystawać kilka centymetrów powyżej dna. Jest głęboko zakopany.
Ktoś kiedyś mądrze mi powiedział, gdy sam jeszcze byłem burzliwym nastolatkiem. Poprzeczkę można obniżyć, ale nie zakopać. No i minęło tego czasu 10 lat. 10 lat celowego i skutecznego obniżania tej poprzeczki w systemie edukacji oraz mediach. Do tego poziomu, że została ona głęboko zakopana. I tak naprawdę trudno powiedzieć, czy może być jeszcze niżej położona. Wszystko wskazuje na to, że tak. Choć chciałoby się wierzyć w cud, w nagłą zmianę biegu wydarzeń, jakiś lokalny lub globalny szok o stopniu prawdziwego kataklizmu czy wojny, co by chociaż na chwilę wybudziło tych wszystkich zidiociałych ludzi, wybudziło ich z Matrixa, w którym ich umysły zostały ukształtowane. Chciałbym zatem zobaczyć nowy trend. Trend pokazywania prawdziwych wartości, promowania tylko i wyłącznie tego, co jest budujące. W sieci algorytmów, które będą blokować wszelkie szkodliwe treści, premiując te edukacyjne. Jak bardzo dralni są dziś ludzie, to przechodzi wszelkie pojęcie. Obserwuję to uważnie na przestrzeni lat. I tak, 10 lat temu było to bardzo niepokojące. Dziś jest to dramat. Pamiętam początki Facebooka, gdy jeszcze nikt o nim nawet w Polsce nie słyszał. Pamiętam początki Instagrama, czy też początki znanych dziś youtuberów. Widzę zatem, w jakim kierunku to wszystko poszło. Jakie są moje wnioski? Każda jedna aplikacja, która została stworzona, aby pomóc nam komunikować się ze sobą, sprawiła, że jeszcze bardziej zdystansowaliśmy się od siebie nawzajem. Wszystko nastawione jest na tanią dopaminę, na monetyzację i atencję. Z całą pewnością nie uderzałoby mnie to tak bardzo, gdyby nie to, że jestem mężczyzną. A najgorzej na tym wszystkim wyszli właśnie mężczyźni, ponieważ nie ma dla nas i nigdy nie było taryfy ulgowej. A ten świat tworzy nas i utrzymuje słabymi. Jesteśmy więźniami w swojej pracy oraz w swoich związkach. I co najważniejsze, jesteśmy więźniami w swoich głowach. Ponieważ to, co myślimy, jest często efektem programowania, inżynierii społecznej od wczesnego wieku. Chłoniemy ten świat, jakim jest, często bez weryfikacji, bez krytycznego myślenia. Nasze poglądy nie są naprawdę naszymi poglądami, a jedynie odzwierciedleniem stanu emocjonalnego w związku z jakimiś sprawami, o których najczęściej mamy znikome pojęcie, a emocje to efekt wcześniejszej obróbki skrawaniem, która ma sprawić, że będziemy reagować w określony sposób na określone rzeczy. Podobnie jak w książce Nowy Wspaniały Świat Huxleya, gdzie przedstawiony jest proces predestynacji dzieci poprzez określone warunkowanie. Takim wyznacznikiem tego, że nasze poglądy nie są nasze, jest brak spójności, który możemy nawet nie zauważać, ponieważ nasza wiedza nie jest kompleksowa. Po prostu składa się z wybiórczych informacji, które ukształtowały nasz stosunek do czegoś, a że w rzeczywistości nie interesujemy się danymi tematami, to pozostawiamy ten swój stosunek do nich bez zmian. A gdy ktoś nas zapyta, z łatwością powiemy, co myślimy. Czyli de facto to, co nam się wydaje, to jaki mamy do czegoś stosunek emocjonalny, czyli jak zostaliśmy zaprogramowani, aby myśleć. Widać to najwyraźniej u ludzi opanowanych przez współczesne neomarksistowskie, lewicowe ideologie, gdyż ci ludzie powtarzają namiętnie to, co im konkretne ośrodki medialne przekazały, że należy myśleć i ślepo powtarzać.
Nie inaczej jest z przeciętnym obywatelem, który przez lata był wystawiony na mainstreamowe media, a umysłu używał jedynie do prostych, powtarzalnych czynności, a nie analizy rzeczywistości.
Głównym problemem jest to, że ten tęczowy terror jest podstawą, no tak, można powiedzieć, tworzenia nowego człowieka. Wbrew pozorom, terror fizyczny, nawet jeżeli człowieka złamie, to on nie tworzy nowego człowieka. Złamanie człowieka to jest coś zupełnie innego. To jest klęska oczywiście, to jest tragedia, ale to nie jest to, do czego prowadzi ta kompletnie patologiczna, zwyrodniała koncepcja człowieka, chciałem już powiedzieć wychowywanego, ale to nawet nie wychowywanego do kultury. Człowieka, który musi żyć kosztem drugiego człowieka, bo w gruncie rzeczy do tego się to sprowadza. I musi traktować drugiego człowieka jako przedmiot, nie jako cel, ale jako środek. Każdy układ totalitarny musi doprowadzić do klęski ekonomicznej. A jak dochodzi się do klęski ekonomicznej, to pojawia się kwestia bezpieczeństwa czysto takiego biologicznej egzystencji. I jeśli to zostaje zagrożone, to człowiek zmienia się w zwierzę i zaczyna gryźć. I wtedy jedynym argumentem, który może zadziałać, nie są jakieś filozoficzne banały, tylko po prostu pałka, kastet w wersji khmerowskiej szpadel.
Bardzo ważne jest zrozumienie, że rządowi jest na rękę taka sytuacja, ta wszechobecna patologizacja życia społecznego i kultury, bo w ten sposób te wszystkie odrealnione osoby żyjące w internecie stają się jeszcze bardziej uszkodzone, gdyż już zupełnie nie mają odniesienia, co jest dobre, budujące, a co nie. Ten system zatem tworzy ludzi uszkodzonych i co najważniejsze, i co jest sporą nowością, gdy chodzi o tą nową formę niewolnictwa, tworzy ludzi niezdolnych do pracy, którzy nie potrafią, nawet gdyby chcieli, pracować w sposób produktywny, z przekonaniem o istotności pracy dla człowieka. Zapytacie, jak to? Ano tak to. Spora część nie zdobywa żadnego sensownego wykształcenia, aby być pożądanymi przez pracodawców i móc wnieść sobą, swoją pracą jakąś wartość w działalność firmy, a szerzej gospodarki i społeczeństwa danego państwa. Jest dziś masa młodych ludzi, którzy mają do wyboru albo zawody wymagające wysokich kwalifikacji, albo takie bez kwalifikacji. No i cała reszta, wykonująca zajęcia w stylu obszarze tworzenia kontentu, prostytucji, a do tego wieczni studenci i zawody w stylu córka i syn.
Przy tym, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, panuje zachodnia narracja o tym, że liczy się wyłącznie pieniądz. Pieniądz centrum wszystkiego. Najwyższa wartość. A najlepiej jest zdobywać pieniądze najmniejszym kosztem. Praca to rzecz jasna zło konieczne. Tacy odrealnieni i uszkodzeni ludzie są jeszcze w dobrej sytuacji, ponieważ jeszcze ma kto wykonywać tą trudną pracę, gdzie trzeba się wysilić i czasem pobrudzić. Ale gdy tylko przyjdzie jakiś kryzys, oni mówią, no dobra, to my zrobimy co wy chcecie. Wy, czyli rząd, czy tam korporacje we współpracy z rządem. No bo i tak sami nie potrafimy nic zrobić, co miałoby realną wartość dla drugiego człowieka i nie wiązałoby się z robieniem show, czyli całego obszaru rozrywki, entertainment. Potrafimy tak naprawdę, gdy przyjdzie to do czego, tylko kupować to, czego nam oraz naszym pieskom oraz kotkom trzeba. W sklepie lub przez internet. Więc co tam nam rzuci nasz pan, tutaj rząd lub korporacje, to weźmiemy to i przystaniemy na wasze warunki. Zaakceptujemy waszą narrację, zrobimy wszystko, co trzeba, no bo w sumie wiemy, dociera do nas uzasadniona obawa, że ostatecznie jesteśmy do niczego. Choć dopóki życie nas nie przymusi do pracy, będziemy się oczywiście uważać za lepszych od tych, którzy wykonują mniej płatne prace, ponieważ my się nie zamierzamy tym trudzić. O nie! Tacy właśnie spatologizowani, zdurniali, zniewoleni mentalnie ludzie nie są w stanie wziąć po prostu spraw w swoje ręce. I gdy przyjdzie co do czego, będą liczyć na rodziców, a kobieca część także na sponsorów, bo przecież nie mężów. A tak to wszyscy wspólnie na działalność państwa, które ma dawać. Tylko skąd? Zabierać bogatym i dawać biednym, tak? Po pierwsze, bogaci rządzą światem i nie dadzą sobie zabrać. Po drugie, to właśnie osoby, które zarobiły coś w życiu, są bardziej przydatne dla gospodarki i państwa niż ludzie biedni. Więc biedni chcą, aby wszyscy byli biedni. Albo wszyscy byli bogaci. Jest to ta sama bieda mentalna. Tylko jedni mieli więcej szczęścia, bo rodzili się w rodzinach, w których ktoś zapracował na dobrobyt, a reszta od pokoleń trzyma nisko poprzeczkę.
红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，人民翻身当家做主人。